Dzień dobry, witam wszystkich, moi drodzy, na moim kanale. W tych dźwiękach alarmowych wracamy do Indiany Jonesa i Wielkiego Kręgu. Uciekamy tutaj z obozowiska nazistów i staramy się jakoś przetrwać tę sytuację po tym, jak wpadliśmy nagle na spotkanie e, tutaj głównych złych, że tak powiem. Teraz musimy się wydostać z tego miejsca. Tutaj przy okazji jest bandaż, co jest dobrą informacją, bo myśmy troszkę rzeczy potracili w trakcie, a nawet list. Teraz za bardzo nie ma czasu go czytać, biorąc pod uwagę, co tu się dzieje. Nie da się Lewosowi do rozsądku przemówić, tego jesteśmy pewni, a my musimy uciekać z oczywiście alkoholem pod pachą, no bo jak żeby inaczej, ale wiecie co? Młotek będzie lepszym pomysłem. Moi drodzy, jeśli wam się podoba to, że gramy w Indiana Jonesa, zachęcam was gorąco do subskrypcji kanału, będzie mi mega miło, a my przechodzimy do akcji, więc wy klikacie subskrybuj, a ja próbuję się tutaj nie pokonać. Ojej, krzyczą już na nas. Dobra, czas stąd spierniczeć, nie ma co. Jesus, karabin- karabinierzy strzelają do nas, ja tutaj spróbuję przebiec. Po prostu nie jestem pewien, jak my tutaj, tu są jakieś te ee, podwyższenia terenu, ale tak naprawdę dobrze, że oni słabo strzelają, bo inaczej chodźcie tu, czyli gdzie? A tutaj, dobra, Nawal tam stoi z młotem, próbuje to rozwalić. Pomogę ci, albo ci nie pomogę jednak. O mój matko bosko, nie pomogę ci bardzo nawet bym powiedział, biorąc pod uwagę, że jesteśmy pod całą stertą gruzowiska w tym momencie, ale przynajmniej chwila spokoju. W ciekawym momencie skończyliśmy poprzedni odcinek, muszę powiedzieć. Mogliśmy te pięć sekund przejść, no ale jednak, jak się okazuje, teraz przynajmniej wiemy, że cienie są... Czy ten cień... A to nie jest cień, to są nogi Nawal prawdopodobnie. Biedna kobieta ugrzęzła w połowie, jej ciało znajduje się ponad tym gruzowiskiem. Musimy ją niestety zostawić w ten sposób.
Jesteś cały, doktorze Jones.
Jeszcze się ona zmartwi. O! Siemanko.
Coś zrobić, aby powstrzymać nazistów. Gdzie jest Gina?
Gina!
Dzi- Gina chyba tam chodziła właśnie.
Gina!
Albo to była Nawal jednak już nie. Chyba jednak była Gina.
Słyszysz?
Szczerze mówiąc, nie jestem pewien, czy krzyk to jest dobry pomysł. Znaczy jak fale akustyczne tak się tutaj, kurczę, zbiorą, że nas e, pozawala bardziej w tym tunelu.
Jestem! Doktorze Jones!
A, siemanko.
Nawal, wszystko w porządku?
Ach, nic mi nie jest, Gina. Widzisz jakieś wyjście?
Chyba tak! Z boku jest przejście!
Jesteś w tunelu wyjściowym, więc po prostu idź cały czas przed siebie. Ja i doktor Jones znajdziemy inne przejście.
Uważajcie! Zobaczymy się w namiocie!
Damy radę, nie takich opałów się wychodziło, ale Nawalna, Nawalna, idź.
Jakieś przejście tu?
Nawal, nie Nawalna, czemu ja Nawalna zacząłem do niej mówić, Boże. To jest... Idź po prostu. O matko. Anyway, spróbujemy tu się jakoś przedostać. Może coś tutaj ciekawego znajdziemy po drodze, no bo jak wiadomo, w takich zawalonych ruinach często jakieś rzeczy się odnajduje, nie?
No, ale wątpię, że w tym konkretnym miejscu. Dobrze, że ta nasza zapalniczka jest niezawodna. Ciekawe, ile ona oleju jest w stanie w ogóle pomieścić. A to jest hełm. Ja bym ten hełm, znaczy on jest oczywiście w kiepskim ubarwieniu, ale ja bym ten hełm ubrał jednak w takiej sytuacji. Jak jestem w tunelach, w których nie wiadomo, co się może stać, to warto jakoś głowę jednak chronić. A wydaje mi się, że czapka Indiany może być stosunkowo niespecjalnie wystarczającym elementem osłonnym i obronnym dla tej sytuacji, więc no cóż, pójdziemy dalej. Przyciśnijmy się obok niej, żeby troszkę szybciej przyjść.
Podoba się panu, doktorze Jones?
Nawal, zły ton w tym momencie.
Jasne. Podoba mi się, gdy ktoś nie... Na zdrowie.
Tak? To zakiśnięcie było. Ja mam wrażenie, że nie o to pytała Nawal. Że nie o to. O, schowamy sobie to. I weźmiemy sobie kilof. On się może tutaj przydać. Czy coś schowane jest na brzegach, a właściwie na tyłach tych wszystkich kamiennych em, kolumn? Raczej nie. No ale czasami jakiś posążek się znajdzie czy coś. Tutaj kolejny bandaż. Uzupełniamy nasze zapasy. W ogóle jak z nimi stoimy? Mamy dwa bandaże, mamy sześć jabłek. Ale jabłka, opuncje, przepraszam, to są, ale jabłka nam chyba nie dadzą. Znaczy, możemy zjeść w sumie, mamy ich sześć, jakby nie patrzeć, więc troszkę więcej kondycji mieć nie zaszkodzi, a potem gdzieś uzupełnimy nasze zapasy.
Dobrze, że opuściliśmy to straszne miejsce.
Kilof, kilof chyba wyrzuciliśmy. Chyba tu jest. Tak, to było straszne miejsce, ale w sumie to jakby dla Indiany Jonesa to chyba nie było jakoś specjalnie odmienne od standardowych sytuacji. Jest po prostu tunel i trzeba się przegrzebać. A tutaj w ogóle wyjdziemy zaraz na powierzchnię, więc tylko pytanie, gdzie na powierzchnię?
Nasypało mi się pył do...
Bo tutaj wciąż może być pełno przeciwników, jakby nie patrzeć. Więc lepiej uważać na to, gdzie pójdziemy. Jestem kilofem, to ja dużo nie, zro- nie zrobię przeciwko karabinowi maszynowemu. No ale mogę przynajmniej spróbować się <laughs> zasłonić. Też nie jestem pewien. Tutaj ciężarówka wjechała. Moglibyśmy tą ciężarówkę podpierniczyć w ogóle i uciec w ten sposób, ale czuję, że to nie jest plan na tę przygodę konkretną. Idziemy dalej, więc... O, jest i możliwość zrobienia zdjątka, to zawsze cieszy, więc sobie aparacik na dwójeczce się wyjmowało. Ok, pyk. Wejście do świątyni. O, nie siadło.
A, potrzebne wyczucie.
To miejsce.
Teraz.
Wygląda na wejście do jakiejś świątyni.
Nawal pamięta, gdzie mamy iść, więc jest jakiś plus. Teraz pytanie, osiągnięto limit przedmiotu. No tak, zestawy naprawcze. To są daktyle zaglule. Ja się boję trochę takich nazw. Gdy za dużo G i L jest obok siebie w słowie, to zazwyczaj jest niebezpiecznie. Gl. W każdym razie, skoro ona twierdzi, że mamy iść tam, no to spróbujmy.
Może warto pójść tędy.
Może warto, a może tam będą przeciwnicy, zaraz się dowiemy. A jesteśmy obici, mamy bułę pod, kurczę, okiem. Indy poprzeżywał trochę już tutaj przygód w tym... Gdzie my tu jesteśmy? W, w Egipcie, ale to, to był Kair?
Faustu nie wróżą.
Posążek Ra.
Gdzie jest posążek Ra?
Pewnie to tu stworzono tamtą plitkę, nie sądzi pan?
Przecież to jest nie posążek, to jest obraz, znaczy płaskorzeźba, nie?
Te hieroglify powstały za panowania Totmesa czwartego. Tysiąc lat po śmierci Cheopsa.
<gasps> Witaj, skarbeńku. O, proszę spojrzeć, doktorze Jones.
Jesus Christ.
Jaki on słodki.
Osobiście wolę psy.
Ja tam wolę koty, ale doceniam to, że ta babka po prostu złapała tego węża i go wyciągnęła stamtąd.
Co tu jest napisane?
Wow.
Strażnicy poprzysięgli strzec daru bogów i dziedzictwa faraona Cheopsa.
Darem musi być posążek.
Niekoniecznie. Dlaczego?
Strażnicy.
Czy to ci wysocy, wielcy ziomeczkowie? A, proszę bardzo. Są faktycznie więksi.
Zakon Nefilimów współpracujący z Egipcjanami tysiące lat przed powstaniem chrześcijaństwa.
To troszkę nietypowe chyba.
Tylko strażnicy mogą nosić klucz do enigmy. Horem Achet.
Horus na horyzoncie.
Czczony pod postacią
Sfinksa!
i otwierać drogę do schronienia. To musi być odniesienie do steli snu.
Tego właśnie poszukiwał Voss. Sposobu na otwarcie steli snu.
Czuję, że my to zrobimy przed nim, albo on już to zrobił. Dwie możliwości zawsze.
Nie otwarcie. Rozwiązanie. To nie jest fizyczny klucz. To tatuaż.
Tatuaż?
Stela snu jest zaszyfrowana. Tatuaż Nefilimów, strażników, musi być kluczem, który pozwala złamać ten szyfr. I przez cały ten czas był pod nosem Vossa.
A, oni mają tego faktycznie jednego złapanego, jakby, znaczy mieli przynajmniej.
Teraz muszę tylko odwiedzić Sfinksa.
Czy myśmy zrobili temu zdjęcie, bo mamy jakąś informację? Nie pamiętam w tym momencie. Dobrze by było, żeby tak właśnie było. Na przynajmniej wiemy, gdzie iść.
Czy opowiadałam panu o trwających właśnie wykopaliskach w południowej Ameryce, które sponsoruję? Zaginione miasto Majów. Mnóstwo wspaniałych odkryć.
Uwielbiam Amerykę Południową.
Może rozwiążmy jeden problem.
Kojarzy pani bożka płodności Chachapoyasów, widzianego ostatnio w rękach René Belloqa, znanej hieny cmentarnej? Zamierzam zorganizować wyprawę, aby odzyskać ten artefakt i zastanawiam się, czy nie byłaby pani skłonna.
Rozważę tę kwestię.
Byłbym bardzo wdzięczny, Lady Nawal.
Tutaj chyba była wcześniej Gina, takie mam wrażenie, że to było to miejsce może. Podoba mi się to, że Nawal ma takie podejście, że spoko, teraz mamy pomagać, ale tam to dopiero rozważy, nie? Jakbym teraz stwierdził, że dobra, to ja nie robię nic i się nie dowiemy o zagadkach, kurczę, tutaj w Kairze. Ciekawe, jakby do tego podeszło. Ale może lepiej nie robić sobie, wiecie, wrogów i tak dalej. To jest niebieskie.
Ostatnio jak usłyszałem teorię, znaczy nie teorię, to nie jest teoria, ale usłyszałem o tym, że te posągi wszystkie, które znamy, antyczne i starożytne, one wcale nie były białe, to miałem takie, no tak, no tak, no dlaczego w sumie nie miałyby być białe?
Opuściliśmy to straszne miejsce.
Przecież kolorowaliby ludzie rzeczy.
Ta ściana jest tu osłabiona. To może być nasze wyjście.
Także wszystkie wszelkie Michały, anioły i tak dalej, to
Naziści zostawili kilofy. Bardzo miło z ich strony. Nie stójmy tak po próżnicy.
kółeczki, kółeczki.
Bierzmy się do pracy.
Najpierw trzeba, zanim się do pracy podejdzie, trzeba najpierw się najeść dziwnych melon panów, że tak powiem. A teraz już możemy... Co to jest? A są... Czy to jest jeszcze chleb? Nie, to nie jest chleb już. No dobra, to podejdziemy sobie tutaj i zrobimy BUM! Jedno potężne łupnięcie wystarcza. Indy ma tyle siły w rękach, że nie zdaje sobie z tego sprawy. Sam teraz przez chwilę podziwiał swoje dzieło.
Hey, raus da!
O, shit.
Mit Eindringlingen machen wir kurzen Prozess!
Ciekawe, czy on faktycznie miał rozkaz strzelać od razu.
Dziękuję, doktorze Jones.
Tak trochę nierozsądne. Ja bym jednak łapał do więzienia najpierw.
Lepiej wrócę do namiotu. Proszę dopilnować, by Gina wróciła.
Jak poznała pani siostrę Giny?
Jak poznałam siostrę Giny? Spotkałyśmy się na wykopaliskach w Sakkarze. Była czarującą kobietą. Cała w kurzu. Odczytując w grobowcu inskrypcję sprzed trzech tysięcy lat. Przepiękna. I sprytna jak lis.
Wiele słyszałem na temat jej pracy.
Tak, to pasja jej życia. Nie czas na wspominki. O, proszę coś z tym zrobić. Hm?
Naprawdę? A w sumie. Dlaczego by nie? To szkoda, że to się jeszcze nie zamknęło zanim. Ktoś byłby lekko zdziwiony, budzi się w jakiejś kurcze. E, nawet nie wiem, co to jest. Pseudopiramidzie jakieś. Weźmiemy sobie łopatkę. W zasadzie, jaki jest nasz cel w tym momencie? Musimy zbadać stelę snu, która jest na południe od nas. Okej. No to... A może byśmy się przebrali z powrotem jednak za robotnika. Będzie to trochę bardziej bezpieczne jednak. Jest kolejny bandaż, proszę bardzo. Jak my tutaj pięknie jesteśmy w stanie się powolutku wyekwipować ponownie. Łopatkę też sobie warto wziąć. Są i owocki, więc jesteśmy już o tyle do przodu. Nawet limit osiągnęliśmy. To są ow- oczywiście owoce, a jeszcze by się przydały chlebki, wypieki i inne takie. To by było dużo, dużo lepiej. Achtung, Sper... Sperrgebiet. Wymaga kluczu Wehrmachtu. Czy tam jest ubranie? Jakbyśmy się tam jakoś dostali. Czy jest opcja tam jakoś może wejść? Tak... Um... Jest! Tylko pytanie, czy tam coś jest. Bo w mundurze Wehrmachtu jakbyśmy zaczęli chodzić, to by nam może ludzie przestali zawracać gi- Uuu. Tam jest koleś. Teraz pytanie brzmi...
Gdzie jest jakieś... O, tu jest okno otwarte. Może bez krat? Czy wszystkie mają kraty? Wszystkie wydają się mieć kraty. Dobra, spróbujemy się trochę przemieścić. Nasza kondycja wybitna w tym momencie nie jest i też ją tracimy powoli. Nie wiem, czy damy radę to zrobić. No zobaczmy. Shit, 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 shit. Dobra, tu jest otwarte okno. Otwarte okno. Szybko, wchodź, Indy, wchodź, wchodź. O, o. Dobra, dobra, dobra. Bum, bum, bum. O, skubany.
Obyś wiedział, w co się właśnie pakujesz.
Dobra, zrobimy mu... Biczem go, biczem go, biczem go. O, proszę bardzo, puf, to go zaskoczyło. Dobra. Nie spodziewał się bicza nagle. I tutaj na dole jest, z tego co kojarzę, tylko wezmę ten pałkę, którą on miał, o ile... O, tam jest. Elegancko. Będzie łatwiej się zająć kolejnym. Bo jeżeli tam jest jeszcze jeden, no to będzie tyle problem. Cholera jasna, puściliśmy to od razu. Też mówiąc, schodzenie po wszystkiego rodzaju różnych elementach jest tutaj problematyczne, ale trudno, daliśmy radę, więc to jest najważniejsze. E, naboje Wehrmachtu, co ciekawe. Akurat tego się nie spodziewałem. No i mamy mundur, elegancko. Teraz to już w ogóle się nie musimy bać, że pieniążki weźmiemy. Czy ubraliśmy go od razu? Nie, to możemy go ubrać teraz. Ciekawe, czy, czy będą na, e, teraz mieli do nas pretensje ludzie, którzy, wiecie, do Wehrmachtu nie należą, no nie? A czy jakiś, a czy klucz? A udało nam się też znaleźć. No tak, no w końcu w mundurze pewnie był. No, to teraz możemy sobie biegać elegancko. Już nam nikt nic nie powie.
انت يا صاحب نوال، تعال هنا.
Ty mnie poznałeś w tym mundurze, kolego.
ومستني عشان ينقل بضاعة أكتر للقاهرة. إن كنت لقيت حاجة روح كلمه.
No dobra.
Stela snu. To właśnie mam rozwiązać. Najpierw jednak muszę zajrzeć w każdy Gizy.
Rozumiem, że Indy zignorował kolesia. Powinno być muzeum. To powinno, nawet nie tu. No mamy posążek Hera oczywiście cały czas. Jako mamy też misję Wehrmachtu. Są oczywiście jakieś misje poboczne. My nie będziemy jakoś wybitnie ich rozwiązywać, tak jak to już wiecie. Musimy zbadać stelę snu. Ona jest na południu hardo, więc sobie na to południe potuptamy. Raczej nas nikt nie powinien zatrzymywać w tym mundurze, nie? Już się boję, że y, miejscowi mogą mieć y, pretensje do nas, jak nas zobaczą w tym mundurze. Chociaż, chociaż w sumie, no co, pobiją żołnierza, no nie, no to by było trochę dziwaczne jednak z ich strony. Trochę też nierozsądne. Dzień dobry.
Einen schönen Tag.
Mamy też po niemiecku odpowiadamy na ich zapytania. Ciekawe. Znaczy, fair enough. Co tam się dzieje? Co tam lata? Czy to jest jakiś ptak? Czy to pewnie jakiś ptak? Dobra, lecimy dalej. Przypomnienie szybkie, zerknięcie. Teraz bardziej musimy się udać tam.
W ogóle jakieś wybuchowe beczki porozstawione, też niebezpiecznie w tym miejscu. A jaką mamy... A mamy pistolet wehrmachtowski jako broń tutaj, proszę bardzo. Znaczy pistolet wehrmachtowski to prawdopodobnie ma jakąś nazwę sensowną, ale tutaj możemy zdjątko walnąć szybko. Hmm, się coś bardzo mocno... Roz... Buldożer się tutaj rozwalił.
Czy nie ma ludzi, którzy potrafią nie rozbijać buldożerów?
Nie ma takich ludzi Indii. Nie żebyś ty pomagał w tych kwestiach też jakoś wybitnie. Dobra, czy to jest to miejsce? Oj, nie chcieli, nie chcieliśmy być w dzienniku, chcieliśmy być... No tak, generalnie to tak. Przeskoczymy sobie tutaj. W sumie coś nie musimy specjalnie skra... Nie możemy tutaj przeskoczyć? Ciężko. Tutaj już daliśmy radę. Nie musimy się jakoś wybitnie skradać, nie? No tak naprawdę to... To przecież jesteśmy tutaj w odpowiednim mundurze i w ogóle... Ale zaraz, czy to jest to miejsce? Tutaj musimy oczywiście jeszcze dwójeczkę zrobić. Stela snu.
Kluczem musi być tutaj tatuaż tego olbrzyma.
Piękne zdjęcie. Tutaj jeszcze też możemy zrobić zdjątka. Symbol strażników. Ciekawe, gdzie ten symbol jest widoczny, bo tak się zastanawiam teraz, bo on tutaj był pokazany niby, ale... A zaraz, zaraz. Jak sobie to przybliżymy, to chyba chodzi o to konkretnie.
Jest. Symbol z tatuażu.
Bo to jest kilka takich ciekawie oznaczonych symbolów, no właśnie. Więc na przykład tutaj mamy symbol piramidy królowej.
Ach, piramida królowej matki Chenthaus pierwszej.
Tutaj jest symbol Sfinksa.
Sfinks jest tam?
Tutaj jeszcze jest symbol...
To jest mapa?
A, a może to jest mapa faktycznie, bo tu jest piramida z kolei.
Potrzebuję kolejnej lokalizacji. Tak. Piramida faraona Cheopsa. Symbol olbrzyma jest tuż na wschód od piramidy Chefrena. To jest to miejsce.
Czyli teraz musimy po prostu znaleźć. Ok, czyli zastosować się w stosunku do tych wskazówek tutaj i zobaczyć, dokąd mamy teraz pójść. A, strasznie daleko. No dobra, to jest, to jest tam. No w sumie by to pasowało. Piramida, jakby wiadomo, to tutaj. Okej, to przejdziemy sobie tam elegancko. Schowajmy sobie ten... Nie, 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 nie. Nie będziemy z pistoletem wyciągniętym biegać, bo się jeszcze, kurczę, ludzie zaczną dziwić nam. Ale my musimy iść tam. Jest to daleko, ale nie będę na siłę biec przez tereny, jakby nie patrzeć, zaopiekowane przez żołnierzy, bo mimo wszystko istnieje jakaś tam szansa, że ktoś się skapnie, że jesteśmy przebierańcami, a tego bym nie chciał. No sobie po prostu obok pohasamy. Zobaczymy coś po drodze, może natkniemy się na jakąś ciekawostkę jeszcze. Byleby nie węże czy psy, bo to nas, jak widać, zawsze troszkę e, przeraża, przynajmniej Indiego. No nie węże w sumie też.
Kondycja się skończyła biedakowi, będzie musiał odpocząć zaraz. Dajemy mu chwilę, niech sobie poddycha. To jest ta wielka piramida, do której musimy dotrzeć. Ona nie jest aż tak daleko. A my tutaj zdjęcie przez chwilę mieliśmy chyba? Pytanie brzmi, czego zdjęcie? A to jest stacja pogodowa.
Pogoda nam sprzyja.
Ciekawe. Nie, jak jestem w mundurze, to podejdę tutaj. Siema, siema. Eee, czy coś tutaj możemy znaleźć? Oczywiście pierwsze kroki od, od razu skierowane w stosunku do...
Tak, wynoszę się stąd.
O, tam jest jakiś wyższej rangi żołnierz. To chyba nie ma co tu być na razie. Bardziej... E, nie, nie, nie. Schowaj te pięści Indii. Dobrze, dobrze. Schował wpływ. My sobie biegniemy spokojnie tam. Pociąg dalej jedzie. Jestem... Mam takie dziwne wrażenie, że my tym pociągiem, nie wiem, może uciekniemy z tego, z tego miasta za chwilę. Kurczę, piramida jest tam. Wybraliśmy sobie mało przyjazną drogę, szczerze mówiąc, jak teraz nad tym myślę. Po jakichś rurach i innych głazach, zamiast po prostu pójść sobie prostą dróżką. No dobra, nie, nie, tragedii nie ma, tylko że no, chociaż chyba tutaj nie byłoby innego przejścia. Tak to przynajmniej wygląda. Tutaj się wespniemy. Piramida jest taka wielka, że wydaje się, że jest zaraz obok generalnie, ale jak to bywa czasami z takimi miejscami, jak widzicie wielkie góry, to które są niby na wyciągnięcie dłoni, to się okazuje potem, że tam jest kilka kurczę dni wędrówki. W tym przypadku dni raczej nie będzie. Ruiny świątyni grobowej, proszę bardzo. To chyba też jest miejsce okupowane, nie? Nie, akurat nie. Tutaj możemy sobie spokojnie przebiec. To jest znowu jakiś ten oficer, więc nie chcę się za bardzo pokazywać takim. No tu bez munduru mogłoby być trudniej dużo. To jednak to zgarnięcie munduru nam bardzo na rękę wyszło.
To powinien być obszar zaznaczony na steli snu.
To powinien, ale czy jest?
Coś tu musi być.
Jakieś wejście być może. Teraz w sumie, czy jesteśmy już dokładnie w tym miejscu? Tak. Czyli w tych ruinach coś powinniśmy móc znaleźć. Tylko pytanie brzmi, co i na ile mamy się uważnie przyglądać, zanim się dostaniemy do tego czegoś. Oczywiście jest też szansa, że po prostu chodzi o piramidę i o wejście do niej. Chociaż kółko chyba się...
Nie widzę tu. Tylko wydmy i upał.
No tylko wydmy i upał, kolego, ale no tutaj mieliśmy przyjść, więc jakby też nie przesadzać. Ciekawe, czy mogę wejść tutaj. No to nie mogę biegać. Chyba nie dam rady wejść na tą piramidę. Okej. Czyli dobra, wracamy sobie tutaj. Zobaczymy może troszkę wcześniej, bo my tak stosunkowo żeśmy pobiegli tam do przodu, do tych przednich części tej zniszczonej struktury, a może właśnie powinniśmy być trochę bardziej z tyłu. No i ciężko jest de facto znaleźć tą rzecz, której szukamy na sto procent.
O, pojawiło się tam przynajmniej zrobienie zdjęcia, więc zawsze coś. Nie jestem do końca pewien. A, no tak, piramida Chefrena.
Wiedzieli, co robią.
W sumie to przy okazji, jak już tutaj jesteśmy, to mamy do wykupienia jakiś przewodnik. Mamy tysiąc siedemset punktów. No mamy mm, żelazny chwyt, wiadomo, że to nas tak mało trochę interesuje. Ale mamy jeszcze przetasowanie. Rozbrojenie za pomocą bicza sprawia, że jego broń leci w kierunku Indiego. To jest całkiem, całkiem przydatna umiejętność. A w eksploracji? A to już nie są chyba... Tak, to już nie ma specjalnej pomocy dla nas tutaj w tych księgach akurat do znalezienia. Chowajmy sobie to. Tutaj mamy oczywiście picie, jakieś zjedzone konserwy. Wielki młot. E, nie potrzebujemy bandaży. Mamy full? Chyba mamy full. Okej. Okay. Przeszukamy, przeszukamy jeszcze raz, troszkę dalej może. Czy wciąż jesteśmy w obszarze? Nie, już trochę wychodzimy spoza tego obszaru. Szukaj wskazane miejsce. Pokazuje nam tam. Nie wiem, czy to jest po prostu środek geometryczny tego kółka. Prawdopodobnie tak. No ale podążę za tym i tak. Żeby sprawdzić, bo może pod tymi, kurczę... O, proszę, ten środek geometryczny kółka to jednak nie było takie głupie spostrzeżenie, tylko że tutaj trzeba by coś wywalić młotem. W ogóle jeszcze zdjęcie możemy zrobić. Jest tutaj symbol strażników.
Ten sam symbol na steli snu i w formie tatuażu na martwym olbrzymie.
Tylko że kurczę, musimy znaleźć jakąś tutaj właśnie broń. Taką cięższą, żeby to wywalić. Tam w tych namiotach był chyba jakiś młot. Więc sobie pierniczniemy tym młotem w tą ściankę, rozwalimy ją, przejdziemy do środka i wszystkiego się dowiemy. O właśnie, proszę bardzo. Z takim młotem to na robotę już można pójść. Więc zróbmy dokładnie to. Psa. Prawda, w kucki to trochę trudniej, ale możemy się podnieść. Bum! Pięknie. Cieszy moc Indiego, jeżeli chodzi o trzymanie tych młotów. A my się tutaj zanurzymy głębiej i zobaczymy, co się tutaj znajduje, ale to, moi drodzy, zrobimy sobie już w kolejnym odcinku, bo myślę, że to jest dobre miejsce, żeby sobie przerwać akurat w takim miejscu. Trochę krótszy dzisiaj odcinek, ale za to, żeśmy znaleźli miejsce, do którego mamy się zagłębić, które mamy przeszukać i tym się zajmiemy już w kolejnym. Dziękuję ślicznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało to, co tutaj dzisiaj żeśmy nawyprawiali. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, hej!